Dziś piątek, a to oznacza, że na naszym kanale czas na kolejny magazyn Fortuna Pierwszej Ligi. W tym odcinku pomówimy o historycznym wyniku legendy Arki Gdynia, trenerskim powrocie, ale zajmiemy się też zmaganiami pucharowymi. Zaczynajmy! Najlepszy strzelec w historii Arki Gdynia. Takim tytułem może od szesnastego września posługiwać się Marcus Vinicius da Silva de Oliveira. Gol numer sześćdziesiąt trzy, zdobyty w ligowym starciu z G K S-em Katowice, pozwolił Marcusowi prześcignąć Stanisława Gadeckiego i zostać samodzielnym liderem historycznego rankingu strzelców.
No wielka radość, no to wiadomo, to nie da się tego opisać. Wiadomo, nie tylko pan dziennikarz, który mówił, że czekał na to, nie, nie tylko on. Ja też czekałem, to wiadomo, że to jest wyjątkowa chwila i moment dla mnie. Zawsze odkąd tu byłem i od parę lat, pamiętam, że kiedyś ktoś mnie zapytał, jakie mam cel, jakie mam marzenia, no to nie chciałem to zdradzić, ale jak już miałem tych trzydzieści parę bramek w barwie Arki, to, to zawsze marzyłem, że to jak najwięcej to strzelić i sam tobie, sam tobie, sam sobie tego życzyłem dla siebie i, i pracowałem, walczyłem o to. Każdy wie, jak to, jak to potoczyło, naprawdę walczyłem nie, nie sam so, ze sobą, żeby, żeby tu, tu być jak najdłużej, jak naj, najdłużej, żeby pomóc i, i, i drużyna, i klub, i, i siebie też. Ja, i tak się, tak, tak się stało.
Gdy w dwa tysiące dwunastym roku Marcus da Silva trafiał do Arki z Orkana Rumia, mało kto mógł się spodziewać, że zostanie on legendą klubu z Gdyni. W żółto-niebieskich barwach przeżywał on momenty triumfu i dużo gorsze czasy, awanse i spadki. W pamięci kibiców z Gdyni zapiszą się jednak przede wszystkim zdobyte przez Marcusa Puchar Polski i Superpuchar. Tak jak wtedy, również na okazję historycznego gola Marcus da Silva był dobrze przygotowany.
Ta koszulka tak naprawdę miałem już od dawna przygotowaną, odkąd strzeliłem ten sześćdziesiąta druga i, i miałem tę koszulkę, to jest taka lajkra koszulka, która sam napisałem z Mazaki, z wielkim napisem, może nie, nie było taki wyraźnie widać, pisałem T A G i sześćdziesiąt trzy. To była ta koszulka, która biegałem na, na, na ławkę, bo Kajzy, Kajzy miał akurat to szczęście, jeszcze mówił na meczu, ja nigdy ci nie trzymałem tę koszulkę, bo, bo każdy, po każdym, po każdym meczu prosiłem ktoś, żeby mnie tam utrzymał, żeby tam, i Kajzy mówił, nie, dzisiaj ci przyniosę, przyniosę ci szczęście i tak było. Kajzy mi przynosił szczęście i, I biegałem do niego, żeby mi, da, mi, da, mi dał tę koszulkę, którą miałem przygotowaną.
A co przyniesie przyszłość? W obecnym sezonie Arka spisuje się w kratkę, przeplatając dobre występy meczami takimi jak ten ostatni ze Skrą Częstochowa. Jeśli więc Marcus da Silva chce dopisać do swojego piłkarskiego dorobku kolejny awans do Ekstraklasy, niezbędne będzie ustabilizowanie formy w kolejnych tygodniach i miesiącach.
Każdy mecz jest inny i różny. Jeszcze, pamiętam, że jeszcze przed tym mecz yy, mówiłem, w tym meczu z, ze Skrą, to jeszcze przypominałem tę sytuację, jak graliśmy ostatnie, yy, ostatnie zeszłe sezony, jak graliśmy z Bełchatowem. Yy, bez obrazy, bo nie chcę obrazić nikogo, tu wiadomo, tu nie po to tu jestem, ale chodzi o to, że jak przychodzą te drużyna teoretycznie słabsze o, od nas, no to zawsze to jest problem. Jeżeli, jeżeli nie strzelimy tam tę bramkę na jeden zero yy, od razu, pierwsza połowa chociaż, jak nie strzelimy, jak nie otworzymy wynik, to tym później to gorzej, te drużyny się napędzają, yy, oni wiedzą, grają tak teoretycznie drużyny słabsze, grają z wielką arką, przychodzą tu, żeby ja dać z siebie ponad wszystko, żeby, żeby wygrać z nami.
Po blisko rocznej przerwie na trenerską ławkę właśnie do klubu Fortuna pierwszej Ligi wrócił Artur Skowronek. Szkoleniowiec, który w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku zakończył swoją pracę w Wiśle Kraków, będzie teraz prowadzić Zagłębie Sosnowiec, w którym schedę przejmuje po innym byłym szkoleniowcu Wisły Kazimierzu Moskalu.
Bardzo się cieszę, że złapaliśmy współpracę, że złapaliśmy dobry kontakt z ludźmi, którzy bardzo chcą, żeby szybko wyjść z tej sytuacji, w którą dzisiaj weszła nasza drużyna. Myślę, że poczułem jedną rzecz. Bardzo pozytywne nastawienie i bardzo dużo pozytywnej energii, co ułatwiło w tym, żeby wprowadzać korekty, bo one muszą się pojawić, bo jest po prostu sytuacja trudna. I na tym w tych momentach krótkiej współpracy się skupiliśmy. Najważniejsze w tym wszystkim był dobry mental, wiara i zaufanie w to, co chcemy osiągnąć, i to bardzo mocno poczułem od swoich współpracowników.
Trudne zadanie ma przed sobą Artur Skowronek, bo Zagłębie Sosnowiec spisuje się od początku sezonu zdecydowanie poniżej oczekiwań. Sześć punktów i przedostatnie miejsce w ligowej stawce. Misja w Sosnowcu zapowiada się więc naprawdę wymagająco.
Tutaj wiele jeszcze przed nami. Oczywiście jest moment trudny, mamy bardzo mało punktów, jesteśmy w strefie spadkowej. To nigdy nie powoduje, że jest komfort taki psychofizyczny do codziennej pracy, ale tak jak powiedziałem na wstępie, poczułem bardzo dużo pozytywnej energii. Regenerują się chłopaki bardzo szybko przy wysokiej intensywności zajęć.
E, no to właśnie pokazuje te nastawienie. E, będzie po prostu dobrze.
Debiut w nowym klubie trener Skowronek ma już za sobą. We wtorek Zagłębie w meczu pierwszej rundy Fortuna Pucharu Polski wygrało z czwartoligowym Ruchem Zdzieszowice aż sześć do zera. Ligowy debiut przypadnie natomiast na mecz z liderem, gdzie poprzeczka będzie zawieszona zdecydowanie wyżej.
Zawsze tego czasu w piłce jest mało, ale ja wiedziałem, w jakiej sytuacji odnajdę się jako nowy szkoleniowiec w Zagłębiu Sosnowiec i dlatego tak to wszystko było zaplanowane, żeby dać sobie szansę, żeby zobaczyć nowy obrazek Zagłębia Sosnowiec i jestem przekonany, że tak będzie, bo właśnie widzę te pozytywne nastawienie i wiarę w pomysł, który mam na, na drużynę. E, ogromna motywacja wśród tych piłkarzy. Oni są ogromnie niezadowoleni z tego, że nie spełniają oczekiwań. E, ja chcę im w tym wszystkim pomóc e, i tak to dzisiaj odbieram.
Większość kibiców Widzewa zapytanych o to, który z ligowych rywali kojarzy mu się najgorzej, wskazałaby na Skrę Częstochowa. W pamięci łódzkich kibiców zapisały się bowiem mocno mecze rozegrane z tym zespołem na szczeblu drugiej ligi w sezonach dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Co prawda pierwszy mecz w Łodzi Widzew wygrał, ale trzy kolejne spotkania nie ułożyły się już po ich myśli. Najpierw feralny remis z niewykorzystanym w końcówce rzutem karnym, później dwie porażki, które nie poprawiały napiętych nastrojów w Łodzi. Jednym z bohaterów ostatniego starcia tych drużyn był Adam Mesjasz.
Myślę, że to były dobre mecze w naszym wykonaniu. E, oczywiście każdy mecz na Widzewie z taką publicznością jest wyjątkowy, dlatego cieszymy się, że teraz przyjdą kibice. E, osobiście udało mi się strzelić bramkę, zawsze w miarę dobrze nam się grało z Widzewem i mam nadzieję, że tak będzie i teraz. No na pewno trzeba grać tak jak do tej pory, yy, mocno w defensywie, utrzymywać to i strzelać jak najwięcej bramek. To bardzo ciężki mecz, wiadomo, Widzew gra bardzo ofensywnie, będziemy musieli się skupić na, przede wszystkim na grze w obronie i szukać swoich szans w pozostałych fragmentach lub bądź kontratakach.
Piątkowy mecz w Łodzi będzie więc szansą na rehabilitację za te porażki. Zwycięstwo ze Skrą smakowałoby z pewnością wyjątkowo między innymi Danielowi Tanżynie, który ma w swoim piłkarskim C V występy w Skrze.
W Częstochowie dużo się wtedy zmieniło. Graliśmy na, na starym stadionie, na ulicy Loretańskiej i gdzieś tam było paru takich chłopaków, przyszło doświadczonych jako młody, młody chłopak, bo chcieliśmy zrobić awans w tamtym sezonie do trzeciej ligi, ale, ale nam się nie udało. Chyba, jak się nie mylę, to awansował klub z, z Myszkowa, no ale spędziłem tam pół roku na wypożyczeniu z Odry Wodzisław, bo wtedy w Odrze Wodzisław było mi powiedziane, że, że byłem w kadrze Ekstraklasy, ale no, powiedzieli mi od trenerzy z góry, że nie zagram w żadnym meczu, bo jest walka o byt klubu, o utrzymanie w Ekstraklasie i, i poszedłem sobie do Skry czwartoligowej pograć, żeby w seniorach nabrać doświadczenia, żeby nie grać w Ekstraklasie.
Ambitnej Skrze trudno będzie o punkty w Łodzi. Zresztą w tym sezonie każdemu trudno jest o punkty na tym terenie. Podopieczni Janusza Niedźwiedzia mogą pochwalić się najskuteczniejszą ofensywą w lidze i z pewnością nie zamierzają w meczu ze Skrą zwalniać tempa.
Jesteśmy zadowoleni, choć zawsze, zawsze może być gdzieś tam lepiej. Parę, parę gdzieś tam punktów potraciliśmy, no ale wszystkiego też tam gdzieś tam Nie da się, nie da, nie da się wygrać, ale jesteśmy z tej postawy drużyny, postawy punktowej bardzo, bardzo zadowoleni. Mam nadzieję, że, że będziemy dalej tak krok po kroku myśleli o następnym spotkaniu, o zwycięstwie w następnym spotkaniu, żeby później osiągnąć nasz, nasz, nasz cel. Będzie to bardzo, bardzo ciężki mecz, trzeba być w tym meczu mega gdzieś tam mocno skoncentrowanym i, i, i Skra pokazała w ostatnim czasie, że, że urwała punkty na Arce Gdynia na bardzo ciężkim terenie, więc naprawdę czeka, na, czeka nas ciężkie zadanie, ale, ale trenujemy cały tydzień, przygotowujemy się ten, pod ten mecz, aby, żeby w sercu Łodzi zostały te punkty.
To mecz Korona Kielce Sandecja Nowy Sącz z listopada dwa tysiące dwudziestego roku. A to mecz Korona Sandecja z września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na pozór wiele jest w tych obrazkach podobieństw, ale to tylko na pierwszy rzut oka. Sandecja sprzed roku do meczu z Koroną przystępowała z dziesięcioma porażkami w jedenastu rozegranych na starcie sezonu meczach. Obecna Sandecja przyjechała z kolei na teren lidera i wywiozła z niego trzy punkty.
Naszym celem jest utrzymanie i o tym będę mówił cały czas. My przede wszystkim w tym sezonie chcemy się utrzymać. Trzy drużyny spadają, nie tak jak w poprzedniej rundzie czy w, w poprzednim roku, gdzie, gdzie tylko jeden zespół spadał. To jest dla nas najważniejsze, żebyśmy się utrzymali, a nie będziemy zmieniać celu, jak, jak na początku sobie taki założyliśmy. Aczkolwiek na pewno jesteśmy ambitnymi ludźmi, trenerami i zrobimy wszystko, żeby Sandecja była jak najwyżej, bo to dla nas jest istotne. Budujemy nowy, piękny stadion. Mam nadzieję, że nasza gra zachęci do tego, aby nasi kibice przychodzili w sporej ilości tutaj na, na obiekt przy ulicy Kilińskiego i przede wszystkim być może naszą grą i tym, że się buduje nowy stadion, pojawią się nowi sponsorzy, być może e, kiedyś w przyszłości ktoś będzie decydował o tym, że, że Sandecja będzie się rozwijać i że będzie chciała iść do Ekstraklasy, bo na pewno zasługuje na to, żeby w takiej Ekstraklasie w przyszłości być.
Przed sezonem były powiedziane, żebyśmy się w tej lidze utrzymali. My jako zespół, jako drużyna chcemy w każdym meczu wygrywać i zdobywać trzy punkty, bo, bo taki jest cel sportowca, żeby zawsze wygrywać. I do tego dążymy.
Sytuacja w Sandecji jest obecnie zgoła odmienna od tej z czasu, gdy Dariusz Dudek przejmował drużynę z Nowego Sącza. Dziś Sandecja to jedna z czołowych ekip Fortuna pierwszej ligi, a idealnym podsumowaniem tego, że ten zespół może wygrać z każdym, był mecz z ubiegłego weekendu, który dla Korony był pierwszą porażką w tym sezonie.
Na pewno jestem bardzo zadowolony, szczęśliwy z tego względu, że rewanż był bardzo udany. Wygraliśmy to my teraz jeden zero. Wiadomo, że jak przychodziłem tutaj, Sandecja miała dziesięć meczy przegranych. Ja dołożyłem pierwsze spotkanie również jeden zero na Kielcach przegraliśmy, więc teraz rewanż bardzo, bardzo udany. Jestem szczęśliwy z tego powodu. Zagraliśmy bardzo dobre spotkanie, pomimo tego, że ostatnio w naszym zespole było dużo zmian, ale tutaj rozpędzona Korona, bo Korona wygrała przecież siedem spotkań, jeden remis, więc nie przegrała jeszcze spotkania, tym bardziej Doceniam to, że wygraliśmy. Korona traciła bardzo mało bramek. Na pewno jak przychodziłem tutaj, zespół był w totalnym kryzysie. dziesięć meczy z jednym punktem świadczyło o tym, że nastroje nie są najlepsze, aczkolwiek widziałem potencjał tej drużyny, tego zespołu i przede wszystkim tego klubu, miejsca, w którym jestem. Tutaj z tego miejsca przede wszystkim chciałbym podziękować kibicom, naszym kibicom, którzy bardzo mocno nas wspierają. Wiedzą, że, że są to trudne warunki do pracy tutaj w tej chwili i chociażby ja doświadczyłem czegoś fantastycznego, bo przegrywając trzy zero pierwszy mecz z Widzewem Łódź, tutaj kibice dali nam bardzo duże wsparcie. Wcześniej wiedzieli, że pora, porażka to nie jest to obce słowo. My po dziesięciu meczach przegranych mieliśmy później pasę siedemnastu meczy nieprzegranych, więc chcemy kontynuować to w tym roku. Wiadomo, że jeżeli chodzi o mental zawodników klubu, zawsze wynik jest najważniejszy i tutaj wynik sprawia, że, że w tej chwili atmosfera jest dobra, a ten wynik bierze się, ja bym powiedział, tylko i wyłącznie z ciężkiej pracy. Zasługa moich piłkarzy, że ciężko pracujemy, realizują to, co sobie zakładamy w mikrocyklu tygodniowym i na szczęście mamy wyniki.
Jednym z naturalnych bohaterów meczu w Kielcach był strzelec zwycięskiego gola Tomasz Boczek. Zdobyta bramka była kolejnym dowodem na to, że trener Dudek może liczyć na dobrą robotę wykonywaną przez tego doświadczonego stopera.
Ten mecz z liderem, który nie przegrał, na pewno dodaje jakichś smaczków. Strzeliłem bramkę, która dała nam zwycięstwo. Dla mnie to jest taka szczególna bramka, bo, bo moja żona jest w ciąży i bardzo chciałem e, zrobić tą cieszynkę. E, już było, <laughs> powiem szczerze, że już jest dosyć blisko rozwiązania i bałem się, że, że się nie uda, ale na szczęście udało się i to jeszcze w tak ważnym meczu i w meczu, w którym ta bramka dała trzy punkty. Dla mnie to coś szczególnego. Myślę, że ta wysoka forma zespołu jest budowana od paru tygodni. Wiedzieliśmy, że w pewnym momencie to zaskoczy. Gdzieś mały falstart na początku sezonu, a teraz wszystko idzie do góry, czujemy się dobrze fizycznie.
Skoro Zagłębie Sosnowiec jest imiennikiem Zagłębia Lubin, a Górnik Polkowice jest imiennikiem Górnika Zabrze, logika każe twierdzić, że imiennikiem rozgrywek Fortuna pierwszej ligi jest Fortuna Puchar Polski. W ostatnich dniach wystartowała z udziałem pierwszoligowców pierwsza runda tych rozgrywek, a swoje mecze rozegrały już Zagłębie, G K S Jastrzębie, Miedź, Odra, Podbeskidzie, Korona i Ł K S. Na uwagę zasługują szczególnie dwa ostatnie zespoły, które wyrzuciły za burtę ekipy ekstraklasowe. Ł K S po rzutach karnych wyeliminował Cracovię, natomiast Korona okazała się po szalonym spotkaniu lepsza od Wisły Płock.
Cieszymy się ze zwycięstwa i z tego, że przechodzimy dalej w pucharze i najważniejsze jest to y, dzisiaj, jak zespół się prezentował, bo myślę, że wygraliśmy w pełni zasłużenie to spotkanie i tutaj nie ma dla mnie, muszę powiedzieć, żadnej wątpliwości. Brawo dla drużyny, ale to, co jest jakby najistotniejsze, to jak w tym spotkaniu się prezentowaliśmy. Musimy tą drogą iść Musimy oczywiście pokornie na to wszystko spojrzeć, bo, bo w tej chwili wrócimy do rzeczywistości ligowej, no ale jest ten kierunek, który nas cieszy. Tak jak mówię, nie będę tutaj już mówił o emocjach, bo one były bardzo duże. Myślę, że dogrywka, sam mecz na, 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 na wysokim poziomie, też z obu stron.
Do jedynego do tej pory bezpośredniego starcia między przedstawicielami Fortuna pierwszej Ligi doszło natomiast w Legnicy. Miedź, zresztą podobnie jak w trakcie inauguracji sezonu, nie miała litości dla Odry Opole. trzydziestego lipca w lidze było cztery jeden, tym razem zespół prowadzony przez Wojciecha Łobodzińskiego wygrał aż cztery do zera.
Wszystkim cieszymy się z awansu. Pewne zwycięstwo nie podlegało od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty dyskusji. Jedna rzecz taka, która na pewno trzeba brać pod uwagę, to składy, w jakich grały zespoły, ale z jednej strony nie popadamy w jakiś optymizm, a z drugiej dało nam to kilka odpowiedzi, jeżeli chodzi o, o, o zawodników, którzy do tej pory nie, nie grali i jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony grą niektórych chłopaków, młodych chłopaków.
Wszystkie sytuacje, które miała mieć wypracowane przez siebie, nie strzeliła bramki. Oczywiście nie wszystkie, mówię o pierwszej połowie, a, a wszystkie, które my sprezentowaliśmy, że tak powiem, bezlitośnie wykorzystała. No ale, ale też ciężko odmówić, że, że Miedź grała lepszy mecz, posiadanie, kontrola, kontrola tego meczu. No niestety my musimy wyciągnąć wnioski.
Kolejni pierwszoligowcy do pucharowej walki wkroczą w następnym tygodniu, gdy dojdzie między innymi do bezpośrednich starć z udziałem przedstawicieli zaplecza Ekstraklasy. Tymczasem my już wkrótce zaprezentujemy na kanale Łączy Nas Piłka T V wszystkie gole, jakie padły w meczach rozegranych w ostatnich dniach. Natomiast w przyszłym tygodniu kolejnym magazynem zamkniemy etap jednej trzydziestej drugiej finału. Wracając natomiast do rozgrywek ligowych, sprawdźmy, co czeka nas w trakcie weekendu. Dziesiąta kolejka rozpocznie się w piątek i potrwa aż do poniedziałku, gdy Zagłębie Sosnowiec zmierzy się z Koroną Kielce. W związku z tym na nasz magazyn zaprosimy we wtorek, kiedy to obejrzycie u nas podsumowanie weekendu w Fortuna pierwszej Lidze.